Cześć, z tej strony Mateusz Jurewicz ze Szkoły Pływania Swimming for Life. W filmie chciałbym Ci przekazać informacje dotyczące chwytu wody. Sam y, mechaniczny ruch, który oglądasz na różnych filmach wykonywany przez zawodników, jest bardzo ciężki do odwzorowania, do wykonania bez porad i wskazówek, które chciałbym Ci przedstawić. To właśnie te informacje zawarte w filmie, który będziesz oglądać, pomogą Ci się troszeczkę rozluźnić, nabrać odpowiedniego napięcia, dzięki czemu będziesz się czuł, czuła komfortowo, będziesz wykonywać dokładniej ćwiczenia, co przełoży się na dobre nawyki i efektywniejsze pływanie kraulem. Serdecznie zapraszam do oglądania. Chwyt wody możemy określić jako fazę przygotowawczą. W związku z tym myśl o tym ruchu jako o ustawieniu ręki w taki sposób, by jej pociągnięcie pod wodą było jak najbardziej efektywne. W celu ułatwienia wykonania efektywnego chwytu wody powinniśmy ustawić ramię pod skos do dołu. Bark jest wyżej niż łokieć, łokieć jest niżej niż bark, nadgarstek jest niżej niż łokieć, palce są niżej niż nadgarstek. Dłoń powinna być na głębokości naszej pachy. Natomiast bark musi być ustawiony blisko policzka lub po prostu blisko twarzy. Nie może opadać. Odległość od głowy, brody i barku nie powinna być zbyt duża. Łokieć musi być ustawiony nad linią biegnącą od linii barku do palców. Odległość łokcia od widocznej linii jest uzależniona od naszych indywidualnych predyspozycji. Na początku zalecam utrzymywać łokieć bliżej nakreślonej linii. To ułatwi nam wykonywanie wielu ćwiczeń. Faza chwytu wody jest wolniejsza niż pozostałe fazy pracy ręki pod wodą i nie powinniśmy w początkowej fazie tracić zbędnej energii, a skupić się na poprawnym ustawieniu ramienia. Wiąże się to z tym, że w fazie chwytu wody nie generujemy dużego napędu, a dopiero wtedy, gdy łokieć i przedramię, dłoń znajdą się w jednej linii. Dlatego cały ruch ręki pod wodą zaczyna się od wolnego do szybszego, jest więc przyspieszony.
Mam nadzieję, że materiał okazał się pomocny. Serdecznie zapraszam do oglądania pozostałych filmów oraz subskrypcji kanału i życzę miłego pływania. Cześć!